Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Mozgawa i jestem nauczycielem w Międzynarodowym Liceum Paderewski w Lublinie. Uczę chemii oraz teorii wiedzy zarówno w programie polskim, jak i w programie międzynarodowym. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o różnicach pomiędzy tymi dwoma programami, między programem polskim a programem międzynarodowym, w jaki sposób można wybrać ten program i czym się kierować. Więc przede wszystkim program polski jest programem dobrym dla osób, które lubią poznawać nowe informacje. Po tym programie będzie się posiadać szeroką wiedzę na temat wielu szczegółowych przypadków. Program międzynarodowy to jest program dla osób, które lubią myślenie problemowe. W tym programie bardzo często rozwiązuje się ogólne, nieomawiane wcześniej na lekcji, nieznane problemy na podstawie wiedzy o ogólnych trendach w naturze, o których mówi się na lekcjach. Jest to też program bardziej obłożony dodatkowymi obowiązkami. Na przykład jednym z takich obowiązków jest napisanie pracy, rozprawy w zasadzie naukowej, która składa się na ocenę finalną, ocenę maturalną. I ta praca musi być napisana zarówno z biologii, jak i z chemii, jak i z innych przedmiotów w programie biologiczno-chemicznym. I ma on poziom skomplikowany, porównywalny z prostą pracą licencjacką. Następną rzeczą, o której chciałbym powiedzieć, to to, na jakie kierunki można się dostać po naszych profilach biologiczno-chemicznych, zarówno w programie międzynarodowym, jak i w programie polskim. Oczywiście dostępne tutaj są takie czyste kierunki jak biologia i chemia, jak i bardziej techniczne, takie jak biotechnologia. Można tutaj mówić o całym wachlarzu kierunków medycznych, w tym kierunek lekarski, ale nie należy zapomnieć również o kosmetologii, o fizjoterapii czy o dietetyce. Możliwe są też bardzo egzotyczne kierunki. Jeden z naszych absolwentów na ten przykład studiuje energetykę jądrową. Kolejnym punktem, o którym chciałbym powiedzieć, to przydatność każdego z programów, jeśli chodzi o dostanie się na studia. Należy tutaj powiedzieć, że na polskich uczelniach wykładowcy spodziewają się, że studenci będą posiadać wiedzę, którą omawia się w czasie przygotowywania do matury polskiej. Dlatego też ten program jest bardziej uniwersalny dla osób, które chcą zdobyć wiadomości przydatne później w czasie studiowania na naszych polskich uczelniach. Program IBDP natomiast jest programem, który jest wysoko punktowany na uczelniach zagranicznych, właśnie ze względu na jego międzynarodowy charakter. Zarówno program polski, jak i międzynarodowy otwierają drogę zarówno na uczelnie polskie, jak i zagraniczne. Mamy wielu absolwentów po programie IBDP, którzy studiują na polskich uczelniach, w tym na kierunkach lekarskich.
Mamy też wielu absolwentów po programie polskim, którzy studiują na uczelniach zagranicznych. Należy tutaj podać przykład obecnego studenta University of York, który studiuje tam genetykę i neurologię. Oba programy mają wiele punktów wspólnych, na przykład w przypadku chemii w obu programach będziemy musieli nauczyć się stechiometrii na podobnym poziomie. Jest też wiele działów, które są omawiane w obu programach, ale w różnym stopniu. Na przykład chemia organiczna w programie IBDP jest tylko jednym z 12 omawianych działów. Natomiast w przypadku programu polskiego chemia organiczna stanowi niemalże połowę całego omawianego materiału. Są też punkty rozłączne, na przykład spektroskopia omawiana jest jedynie w programie IBDP.